Marcin Świderski, Narodowa Wolna Polska i jego stosunek do napływającej ludności ukraińskiej do Polski.
Ludność ukraińska napływająca do Polski z pewnością szansa dla polskiego przemysłu, szansa, która może po kilkudziesięciu latach zmienić się w plagę, która zaleje Rzeczpospolitą, która wpłynie negatywnie na procent Polaków w Polsce i spowoduje żądania Ukrainy co do ziem polskich, na przykład Przemyśl. Co sądzę o napływie? Dobrze, że wspierają polski przemysł, bo w Polsce Polacy nie zawsze chcą już pracować. Jednakże trzeba naprawdę uważać z tym, co robimy, bo niesie to bardzo duże zagrożenie dla mnie, dla moich dzieci, ogólnie dla naszej przyszłości. Wszystko, co robimy, trzeba robić z umiarem, a dzisiejsze liczby są już zatrważające. Dlatego jestem przeciwny przyjmowaniu kolejnych Ukraińców do Polski.